Czołem, kurwie. Tu Zdun. Kolejne growe wysrywy. Tym razem podejmujemy temat dosyć mi bliski. Ostatnio sporo o nim myślę, jeżeli chodzi o gry. A mianowicie, kiedyś to były czasy, dzisiaj czasów nie ma. O co chodzi jakby, tak? Pod żadnym pozorem nie będę na siłę chwalił lat 90. czy milenijnych pod względem właśnie tego, jak wychodziły gry, a jakie wychodzą teraz, jakie są różnice. Nie chcę mieć do pretensji dzisiaj do twórców gier, nie chcę mieć pretensji do tego, co dzisiaj jest zjebane, co kiedyś było piękne, bądź odwrotnie. Chcę obiektywnie, w miarę obiektywnie oczywiście, bo są rzeczy, które mnie wkurwiają w czasach dzisiejszych, jak i rzeczy, które mnie irytowały te 25, 20, 30 lat temu, tak? Jak zaczynałem grać i gdzieś tam byłem w apogeum tego growego pierdolca, tak? Więc krótko, ja zaczynałem gdzieś tam, kiedy jeszcze się nie uważałem za gracza, zaczynałem jako mały lapsik na Commodore C64, Amidze, Game Boyu. To są sprzęty, przy których spędzałem trochę czasu, co prawda troszeczkę gierek może nawet pokończyłem, tak nawet nie pamiętam, ale trudno nazwać wtedy, że mogłem się nazywać graczem. Ten przełom nadszedł w 95 roku za sprawą tego, że mój ojciec chrzestny przywiózł mi, zwiózł mi PSX-a i właśnie na pierwszym Soniaczu zwiezionym z Niemiec w tym okresie gdzieś tam zaczynałem poważnie się zabierać za granie wtedy, tak? I moje gusta growe i to, co wtedy wychodziło, chłonąłem mocniej i wtedy też to przestało być takim określeniem, że gram sobie w gierki, a tak naprawdę wtedy mogłem się zacząć nazywać: o kurwa, jestem graczem, jest mi z tego powodu bardzo dobrze. I gdzieś tam to był ten moment przełomowy. Więc kiedyś jak byłem lapsem i grając w poprzednie konsole i komputery, nie mogłem tego nazwać, dopiero gdzieś tam w przełomie lat 95 tak naprawdę ten okres sprawił, że gdzieś tam to wszystko się u mnie zmieniło. Co Wam mogę powiedzieć odnośnie tego okresu dla mnie? No, dla mnie to był gdzieś tam złoty okres. Jak chyba dla każdego, który zaczyna gdzieś tam z grami, jego złoty okres gdzieś tam w różnym momencie jego życia trwa, tak? No ja co mam pretensje do dzisiaj odnośnie tego, co się działo największe, to postarałem się wypunktować. Kurwa, nawet mam ściągę za sobą. Pierwszy raz w wysrywach, nie mówię tak całkowicie spontanicznie, tylko też o czym mam mówić, gdzieś tam sobie zrobiłem małą ściągawkę, tak? Więc na przykład zaoranie dzisiaj moich ulubionych niegdyś gatunków growych. Jak <laughs> szukałem na jednym z kanałów tematycznych odnośnie gier discordowych, jak się nazywa pewien gatunek gier, a mianowicie Vehicle Combat, Okazało się, że kiedyś mój ulubiony gatunek gier. Reprezentowały je Twisted Metal, reprezentowały je Vigilante 8, reprezentowały je Rogue Trip. To były gry, które ja bym nazwał w skrócie rozpierdalanka samochodowa, tak zwana rakietą w dupę, no bo inaczej no, w Polsce się okazało, że nie ma tego gatunku nazwanego tak jak inne gatunki, przykładowo bijatyki. To chodziło o co? Była sobie arena, były sobie samochody, które miały pełno rakiet, jakichś dziwnych, kurwa, power-upów i napierdalały się z innymi i wygrywał najlepszy na arenie. No nie ukrywam, to była taka seria gier, które sprawiały mi najwięcej frajdy za dzieciaka. Gdzieś tam znajomi przychodzili, kumple przychodzili do mnie napierdalać na Soniaczu właśnie w Twisted Metal czy Vigilante 8. Wiedziałem, że to będzie trwało cały dzień, bo to były zajebiste czasy, to był zajebisty arcade. I to był prawdziwy multiplayer dla mnie, o czym też będzie później, odnośnie tego, co się działo w multiplayerze, a co ten. No dzisiaj on jakoś umarł, kurwa. Twórcy w ogóle nie tworzą tych gier, nawet nie wiem dlaczego, bo ostatnim tytułem większym tego typu był Twisted Metal Reboot, bym to nazwał, by był bez cyferki, który wyszedł na PlayStation 3. No ja się przy nim bawiłem zajebiście i uważam, że jest jednym z moich top 10 gier tamtej generacji. Przez to, że był bardzo, bardzo skillową grą, ubraną w dzisiejsze szaty, w tamtejsze dzisiejsze szaty, czyli w siódmej generacji. No i rozpierdolił mnie, jak właśnie jak byłem lapsem, kiedy to z kumplami się ustawialiśmy na multi, czy split screena na 4 i się nakurwialiśmy na tych arenach tymi samochodzikami. Zwykle miały jakichś zwichrowanych bohaterów, które miały jakieś statystyki, no kurwa, no Vehicle Combat, te napierdalanki samochodowe, czyli te trzy serie, co mówiłem wcześniej. No nie mogę przeżyć tego, że dzisiaj twórcy całkowicie zapomnieli o tym, że takie gry w ogóle tworzyli. I ni widu, ni słychu, no kurwa, dla mnie, jak teraz na dniach, jutro będzie pokaz PlayStation 5. Ile ja bym dał, kurwa, żeby tytułem startowym nowy Twisted Metal? O ja pierdolę, chyba byłoby najlepsze dla mnie właśnie informacja odnośnie gier, które miały wyjść i news roku 2020 poza koroną. <laughs> Więc na przykład to jest jeden z takich naturalnie przez twórców zaoranych gatunków growych, które gdzieś tam sobie umarły. Powiedziałbym, że też horrory są takimi dzisiaj zapomnianymi gatunkami. No kurwa, no, seria Silent Hill, Fatal Frame, trochę Dead Space, ale bardziej właśnie wschodnie horrory, no kurwa, Galerians i tak dalej, no stare Residenty. No to były gry, które kurwa jak narkoman jakiś dobry koks leciałem, kurwa, tak? I bardzo te psychologiczne horrory bardzo robiły na mojej bani. Siren na przykład, o. Te wszystko, co teraz powiedziałem, gdzieś tam horrorowo bardzo, bardzo ryły moją psychikę. No a dzisiaj co dostaliśmy? Dzisiaj owszem, wychodzi masa horrorów, a te horrory to są jakieś FPP straszaki, kurwa.
Według mnie gdzieś tam targetem docelowym tych gier jest dosyć mało ambitny, horrorowy widz, który drze pizdę przy każdym jumpscarze, gdzie pamiętam jest jakiś typek, youtuber, który ma jakieś miliardy wyświetleń, który gra w jakieś gówno i robi "Aaaa! Kurwa". Ja pamiętam, że kurwa udając twardziela z kumplem, obydwoje udawaliśmy, graliśmy w Silent Hill 1 i jak pielęgniarka mi w szpitalu w pewnym momencie wyskoczyła, to tak pierdolnąłem stopą w stolik, że kurwa chodzić nie mogłem przez tydzień, tak? No i, ale oczywiście kurwa twardo. My się kurwa nie boimy. I tak też to było w tamtych czasach odnośnie właśnie horrorów. No kiedyś one przedstawiały gdzieś tam treści merytoryczne, psychologiczne podejście, to co się działo tutaj u bohaterów poszczególnych, no sami kojarzycie na pewno Silent Hilla dwójkę legendarną, co się okazało na koniec, jaki mindfuck fabularny dostaliśmy, a cała gra była tak zwichrowana, że o ja cię pierdolę, tak? Gdzie gdzieś tam ten tytuł stał się jednym z growych dzieł mojego życia. Tak dzisiaj no nie dostaliśmy żadnych takich tak naprawdę tworów i jest nisza, jakieś Outlasty, kurwa, to już nie są tytuły, które gdzieś tam jarają mnie jako widza horrorowego, które służyły kiedyś psychologicznemu podejściu, się służą jako debilne jumpscary, no mówię, dla chcących kurwa podrzeć pizdę do internetu, bo nie wiem jak inaczej mogę nazwać ludzi, którzy jarają się dzisiejszymi horrorami, a nie znają na przykład tych starszych, tak? No i co jeszcze przykładowo, gdzieś tam słyszałem w internecie, czytałem, że ludzie narzekają, że dobrych platformerów jest na lekarstwo. No tutaj ja się nie zgodzę. Owszem, jest to mój ulubiony gatunek, zawsze był. Owszem, jest tego mniej, ale jest tego mniej w mainstreamie naszym polskim tak naprawdę, czyli na Sony i Xboxa. No jeżeli chcemy dobrą platformkę, bierzemy Nintendo i chuj, no dalej to istnieje, ta nisza jest dobrze wypełniana, te gry dobre wychodzą, jeżeli chodzi o gatunek, tylko musicie gdzieś tam z tyłu głowy mieć, o Nintendo nie gryzie i możemy w to zagrać, tak? Więc ja Wam polecam, jeżeli dalej uważacie, że dzisiaj platformery nie wychodzą, zaopatrzcie się w Wii U, to chyba dużych pieniędzy już nie kosztują. Gry też chyba z 50-60 zł, czy Switcha, no dzisiaj sami wiecie, w poprzednich moich materiałach ja jestem zauroczony tym sprzętem i nakurwiajcie te platformery, bo to nadal wychodzi, to jest nadal dobre i robi kurwa robotę, no ja pierdolę. Kolejną sprawą, odcinamy się od tych gatunków. Jak widzicie sami dzisiaj na przykład, owszem, stworzono trochę nowych gatunków, sandboxów, dużo FPS-ów, gdzieś tam tutaj idzie progres twórców gier, czy takich przygodówek. Kiedyś przygodówki to były dalej point and clicky. Dzisiaj przygodówką nazywamy kurwa strzelaninę z ukrycia typu Uncharted, no, z coverem, z cover systemem. To była dla mnie kiedyś strzelanka, dzisiaj to ludzie nazywają przygodówką. Dla mnie przygodówka to był kurwa Syberia, The Longest Journey, Kajko i Kokosz, czy Machinarium, które miało premierę nawet tak parę ładnych lat temu. No nie, to są przygodówki. A dzisiaj przygodówkami nazywamy każdą grę, która nie służy No właśnie nie wiem, kurwa, przygodówka dzisiaj chyba jest takim słowem wytrychem wśród twórców gier. No, tworzymy przygodówkę, gracze mówią: o, fajna przygodówka, ale to nie są przygodówki, kurwa, no, point and click, to były przygodówki. Na przykład, a te gry, o których nazywają gracze przygodówkami, to action adventure, kurwa, chuje. O. Dobra, lecimy z kolejnym tematem. Około właśnie tego, kiedyś to były czasy, a mianowicie mówimy teraz o multiplayerze. No kurwa, jak mi znajomi piszą, że dla nich multiplayer to jest kurwa dobry, oni są tylko multiplayerowymi graczami. A kiedy wy multiplayerowcy, kurwa, zaprosiliście kolegę, wzięliście sobie drugiego pada i nakurwialiście w Tekkena albo w Street Fightera na kanapie, tak? Kiedy ostatnio parę wyścigów sobie graliście na split screenie? Kiedy ostatnio? No kurwa. No, dla mnie multiplayer to siedzenie na kanapie przy chipsach, coli i konsoli kiedyś, tak? Potem przy procentach, już kola zamieniona została procenty i nakurwianie całą noc z kolegami. Wiadomo, dzisiaj już tych czasów, te czasy już nie wrócą. Rzadko kiedy też odnośnie siebie mam gdzieś tam tych znajomych, co przychodzą. Czasami się zdarza, ale to bardzo rzadko gdzieś tam nocki, bo nie ma czasu po prostu. Natomiast no, nie mówcie, że multiplayer to jest to, kurwa siedzenie tych nerdów przy headsecie, noszenie browarka i nakurwianie w Battlefielda. Nie, nie o to chodzi. Nie dla mnie. I gdzieś tam wkurwia mnie, kiedy ludzie mówią, że o, bo ty nie jesteś graczem multi. Jestem graczem multi. Przyjdzie do mnie kumpel na siadówę, kurwa, napierdalamy do rana. To jest multiplayer do chuja, prawda? Taki prawdziwy. Za dzieciaka, kiedy graliśmy w Duke Nukem Time to Kill z ekipą, pozdro śmiechu, pozdro sławny. Pamiętam, jak kurwa mieliśmy kartonik przygotowany, kurwa, który oddzielał nam środek telewizora. Jeden kurwa siedział z tej strony, tutaj kartonik, drugi kurwa siedział z tej strony, tutaj kartonik, żeby się nawzajem nie widzieć. Kto pierwszy z RPG napierdoli, który Duke jakby, tak? Bo to był zajebisty właśnie split screenowy multiplayer wtedy. No dla mnie to jest kwintesencja multiplayera. No nie ukrywam, że dzisiaj się zmieniło to ja bym to nazwał wpierdoloną erę Call of Duty. To jest jakaś era, która jest okej, tak? Bo też jest fajne to, że ja mogę, nie wychodząc z domu, bawić się ze znajomymi w gry. Nawet moje ulubione gatunki, jak na przykład bijatyki. Ale no ja bym tego już nie nazwał takim multiplayerem, jaki mnie wychował i to też się bardzo zmieniło. Czy na lepsze, czy na gorsze, nie wiem, tak? Bo to jest wygodne na pewno bardziej. No ja natomiast wychodzę z tego założenia, że no dla mnie troszeczkę łatwiejsze, bo łatwiej jest usiąść sobie na kanapie i kurwa, stary, masz czas na granie i parę rundek nakurwić, a wtedy cała noc kurwa feta i napierdalamy. Feta, nie myślcie o takiej fecie, po prostu kurwa mega, mega, mega zajawka, że drugi kumpel przyszedł, bądź trzech kumpli przyszło, kurwa, do rana i napierdalamy, tak? Taka krótka prywata, pamiętam, jak gdzieś tam w czasach licealnych przyszedł do mnie kumpel i w Heroesów 3 nakurwialiśmy całą noc na pececie, o kurwa, ja na pececie. I żeśmy tak długo, kurwa, grali, aż żeśmy po pijaku piłem czysty spirytus.
Aż żeśmy, kurwa, no kursor nam się zgubił i w momencie, kiedy już nie widzieliśmy zupełnie, kurwa, gdzie ten konik zapierdala, no to stwierdziliśmy dość. I to był multiplayer, u którego walczyłem, to był multiplayer, który był zajebisty i to był multiplayer, za którym tęsknię, tak? Natomiast czy ten dzisiejszy multiplayer jest zły? Nie, jest inny, łatwiejszy w obsłudze, ale no, jest okej. No ale kiedyś multiplayer był w moich oczach bardziej społeczny, fajniejszy. O! Kolejną rzeczą, która mnie nie irytuje, właściwie kiedyś to były czasy, dziś nie ma czasów. Mówimy teraz znów o tym, co się dzieje, czyli o sieci. Dzisiaj wszyscy tak naprawdę krzyczą, kurwa, FPS-y, teraflopy, 4K, rozdzielczości, HWDP, no. Zamiast, kurwa, patrzeć, gra jest zajebista, gra się dobrze, to oni, kurwa, liczą klatki. No ja pierdolę, nagle wszyscy zrobili się jakimiś jebanymi informatykami, kurwa, którzy liczą, kurwa, każdą klatkę, każdą rozdzielczość i tak dalej, i tak dalej. No kurwa, no nie, no dziś kiedyś się patrzyło na trailer, <laughs> patrzyło, w gazecie patrzyło się na screeny z trailera, bo tak naprawdę nie było jeszcze trailerów jako takich i się jarało tym, że kurwa, już za pół roku wyjdzie ten Mesjasz, kurwa. I na własnej skórze się tego doświadczało. No dzisiaj ludzie w trailerach, kurwa, na YouTubie liczą rozdzielczość, klatki, patrzą, jakie konsole będą mieli, ile teraflopów. No nie, no ja jako ten konsolowy kundel z tym takim rodowodem, kurwa, konsolowym, widzę, że gracze konsolowi też się zamienili w PC, PCMR, czy jak to się tam mówi, kurwa. Wszyscy liczą klatki, wszyscy patrzą na grafiki, no nie, no mi to nie odpowiada osobiście. Ja zatrzymałem się, kiedyś gdzieś pisałem, ale czy mówiłem, że się chyba zatrzymałem na poprzedniej generacji, jeżeli chodzi o wizualia i dla mnie gra jest od tego momentu ładna, bądź brzydka, albo zapierdala, lub się zacina. Tymi czterema kategoriami ja patrzę, tak? Absolutnie nie potrafię Wam policzyć, czy to jest w ultra, chujwie 4K HD, czy to jest w 60, 120, 666 klatkach. Nie, ja tego nie czuję, ja tego nie widzę. To ma zapierdalać, to ma dobrze wyglądać, ja się mam dobrze bawić. I z tego założenia ja wychodzę. Natomiast no, jeżeli ludzi bawi to, okej, no, wasza sprawa, ale tego nie rozumiem i tego rozumieć nie chcę, tak? Tu znów będzie pstryczek na jutrzejszą audycję Sony. Na pewno, kurwa, zamiast o tym, co jakie gry pokażą, na pewno zaraz będę słuchał, jakie to ma podzespoły. No chuj mnie to obchodzi, jakie to ma podzespoły. Kurwa. To ma po prostu zapierdalać. Te gry mają być fajne, mają być miodne. Kiedyś fajne stwierdzenie, miodne. Grywalne, tak? Mają być grywalne, mają dawać mi pierdolca pozytywnego i do tego gdzieś tam abstrahuję. No swoją drogą grafika właśnie. Grafika się pozmieniała. No to jest dobre, tak? Grafika jest ładniejsza niż była. Natomiast to też ma swoją złą stronę. No, jak grałem w tych latach 90. na konsoli PlayStation, to bardzo te niedobory graficzne, które były i brak kwestii mówiony zastępowała moja wyobraźnia. Więc tak naprawdę często grając to gra zastępowała mi dobrą książkę, bo Cloud, no o, Final Fantasy VII, 97, Final Fantasy VII dziś. Cloud złożony z 4 pikseli miał więcej duszy dla mnie niż ten Cloud, chociaż to jest świetna gra, niż ten Cloud właśnie stworzony przez Square dzisiaj w remake'u Final Fantasy VII, tak?
Taki prosty przykład, tam była masa tekstu, oczywiście nie było żadnych dialogów nagrywanych wtedy. I na przykład Barret, tak? Ciemnoskóry bohater, który jest jednym z głównych bohaterów Final Fantasy VII. No ja tego czytałem. Miałem go za narwanego jegomościa z takim dosyć burzliwym charakterem, ale zupełnie inaczej sobie jego głos wyobrażałem. Kiedy usłyszałem w 2020, te parę miesięcy temu, jego głos w grze, no to kurwa, no absolutnie nie chciałem, aby miał głos z gangstera z getta z Bronxu, bo taki ma <laughs> i taką dziwną manierę właśnie ma. Owszem, może jest czarnoskóry, no ale nie musiał od razu yo nigga napierdalać. No a tak robi, tak? No i to mi lekko przeszkadza, bo w mojej wyobraźni to był dosyć inteligentny gość, narwany, ale zupełnie inaczej sobie jego głos wyobrażałem. Tak samo zresztą ze wszystkimi grami było. I to, gdzie te cztery piksele tworzyły jakąś postać, w mojej wyobraźni tworzyło się tak naprawdę, jakby to miało wyglądać. Dzisiaj przy erze ultra płynnej grafiki my o tym zapominamy i szkoda, bo dzisiaj zwracam uwagę, kurwa, tutaj w tym kwadraciku ja widzę, że jest nierówne, że jest pikseloza, kurwa. Zamiast spojrzeć na całokształt, jak to jest fajne, bądź zamiast sobie wyobrazić też, co by się mogło zadziać, gdyby taka rzecz jak ta gra miała miejsce na co dzień. Bo pamiętajmy, że gry to nie jest rzeczywistość i nie musi mieć ultra naturalnej grafiki realistycznej, bo po to też mieliśmy umysły i mamy umysły, żeby sobie to wyobrazić, tak? I czemu nam to by miało przeszkadzać tak naprawdę? Więc to też jest tam rzecz, jeżeli chodzi o stricte grafikę, te liczenie tych teraflopów, rozdzielczości HWDP, jak mówiłem. No nie, no nie ja, nie to mnie jara w grach, ale rozumiem to, że progres graficzny jest, to jest fajne, natomiast to, że w jakim my gracze stopniu już takiego pierdolca dostaliśmy na tym punkcie, no to sprawia, że ja tego nie rozumiem i chyba nie chcę rozumieć do końca, nie? Owszem, są duże plusy dzisiejszych czasów, na przykład, no nie muszę być uzależniony od jednomegowej karty pamięci i save'ów z 15 slotami i więcej ni chuja, chociaż mam 600 gier, ja mogę zrobić save'a w 15 grach, no i tego już dzisiaj nie ma, całe szczęście, tak? Nie muszę zawsze dzwonić do kumpla, żeby sobie z nim rundkę w Street Fightera pierdolnąć, wystarczy jeden telefon i czy by zasiadł u siebie w domu i nakurwiamy. To też jest duży plus, tak? Podoba mi się to też w konsolach, że one są troszeczkę multiplatformowymi bestiami teraz, co oznacza, że mogę poza konsolą, mogę sobie włączyć jakiegoś kurwa Netflixa, innego pierdu, pierdu, pierdu i to też jest fajne, że to się stało, tak te konsole na przykład sprawiły, że DVD automatycznie wypierdoliły z mojej chałupy, bo po chuj, tak? I to działa wszystko fajnie, ślicznie i fajnie, no, a natomiast to też nie jest trzon, za który bym się dał pociąć, bo to nie jest też to, co jest dla mnie w konsoli najważniejsze, tak?
I teraz tak, co my tam jeszcze mamy? Więc jak już poznaliście moje plusy i minusy całości, możecie stwierdzić, czy kiedyś były lepsze czasy, czy nie. No, na pewno były inne, na pewno więcej dawało pola do popisu naszym wyobrażeniom, naszej wyobraźni i temu, jak to było robione kiedyś, jak to jest robione dzisiaj. Dzisiaj przez fotorealistyczną grafikę możemy się gdzieś tam pogubić, bo nie ukrywam, że moim zdaniem gdzieś tam się gracze pogubili w tych liczeniu wszystkich kurwa klateczek, tak? Na ten moment wydaje mi się, że temat swój wyczerpałem odnośnie tego, co chciałem Wam dzisiaj przekazać, więc chciałem w ogóle Was bardzo serdecznie pozdrowić z tego miejsca. Chciałem Wam powiedzieć, że już moja gdzieś tam społeczność, która gdzieś tam komentuje, no fajnie, że jesteście, tak? Pozdrawiam od Banego przez Manoszka, przez przede wszystkim portal Gracz Watch, który chce mnie gdzieś tam wypromować i z którym będę współpracował już niedługo. I dlatego też gdzieś tam już Was przygotowuję na to, że na przykład moje filmy i mój kanał zmigruje tam do nich, bo najprawdopodobniej będzie już taka stała współpraca z nimi. I gdzieś tam Kenneth i Badyl, siema i pozdro. Jesteśmy w stałym kontakcie i dzięki, że dajecie mi szansę i widzicie we mnie potencjał. Więc na ten moment tak naprawdę chciałem jeszcze pozdrowić serdecznie Malakaja, przez którego ostatnią rozmową taką dłuższą odnośnie właśnie kiedyś to było, dzisiaj nie ma. Gdzieś tam ten materiał powstał, bo to dzięki niemu tak naprawdę w moim umyśle powstało to, żeby stworzyć ten taki filozoficzną rozkminę na temat bycia i życia, a nas, konsolowych braci, już troszeczkę starszych wiekowo, więc tyle ode mnie, z podziękowań z lizania dupy Janusa i Wazeliny, więc naraż paranerdy, dzięki wielkie i do zobaczenia następnym razem. Hej!